Mirrage to ostatnio rzadko grana legenda w Apex Legends, a jako że siadła ciekawa gierka na pubach, to pomyślałem, że wam ją pokażę. Pamiętajcie, że live'y odbywają się teraz na Twitchu, a link do mojego kanału znajdziecie w opisie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten film się spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, no i oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam do subskrybowania. Życzę miłego oglądania!
Nie podziurawią, ale będzie ściema. Przeładowuję.
Kurwa no.
Muszę trochę podładować osłony.
You my love.
Tu przydałoby się trochę więcej mnie. Ładują do mnie. A, o to właśnie chodzi. Do roboty. To musiał być ostatni wróg z oddziału, bo jakoś nikt nie pali się.
Kurde, gdzie oni są wszyscy?
Się gra ściema. A, czy coś takiego.
Czy coś takiego.
Muszę śmigać szybciej! Do mnie.
Misiu, nie uciekaj! Co ty robisz?
Siemanko! Da się mu.
Przeładowuję. Ładuję tarczę.
Załatwiłem wroga. Przeładowuję.
Mamy wrogów!
Nabrałem cię.
O matko.
To będzie dobra ściema. Zaraz mnie podziurawią. Zielony na ratunek.
Ładuję. Mamy towarzystwo.
Dobrzy są. <laughs> O Boże, trochę mi szkoda, trochę mi szkoda na, na tych takich poziomach grać, nie? To w ogóle, ja nie wiem. <laughs>
Tylko
Oh god.
wróg w polu widzenia.
Masz pada?
Mały.
Uhu, ale moc!
Przeładowuję. Ładuję osłony, ale będzie ściema.
Mamy kłopoty!
Nabrałem cię.
Rzucam trampolinę.
Ktoś tam jest!
Cel w polu widzenia. Muszę się skupić. Ście! Ście! Nie, kończę.
Leci granat! Mira, amigos, mamy tu wrogów.
Przeładowuję.
Ona chciała się schować w kiblu!
Pole ucieczka rozpoczęta.
Pod ostrzałem!
Muszę trochę pod... <laughs> Nabrałem.
Obstawiaj mnie, proszę, obstawiaj mnie.
Nabrałem cię. <laughs> Nabrałem cię. Przeład...
Ładuję tarczę.
Już.
Muszę się tylko opatrzyć. To już chyba cały oddział.
dwa pięćset to S... A, o tym mówisz. Myślałem, że o cenach o tych mówisz.
Sam nie wiem, kiedy padł ostatni wróg.
Że myślałem, że o cenach zimówek mówisz.
Jesteśmy dobrzy.
O, jest.
Ładują.
Dobra, jest dwa pięćset.
Ładuję osłony. Uwaga, widzę wroga.
Jak ja go nie widzę, to on mnie nie widzi.
czterdzieści pięć sekund do zamknięcia pierścienia. Nie mieszajcie mnie żadnego.
Czy jakoś tak to było?
Mylę ich moje hologramy. trzydzieści sekund. Pierścień jest blisko.
Mamy kłopoty! Ładują we mnie! Widzę tam wroga.
Dzień dobry. Będziemy tu na nich czekać.
Chwila, muszę się wyleczyć.
Widzę tam kogoś. Wchodzę do akcji! Trzeba się gad...
<laughs> Cześć Primal, witam cię serdecznie, cześć, dobry wieczór. Co tam słychać? Kostik i Rave.
czterdzieści pięć sekund. Pierścień jest niedaleko. Będzie dobrze.
Ekipo, pierścień już niedaleko, mamy...
Masz nejda jakiegoś, czy nie?
To bolało.
Przeładowuję. Ładuję osłony.
dziesięć sekund do zamknięcia.
Za szybko rzucił tego nejda.
Przeładowuję.
Mamy wrogów. Przeładowuję.
Leży. Się. Strzał wroga. Już nie wstanę.
Zostaw, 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 zostaw!
Kolejny załatwiony.
Zostaw!
Przeładowuję.
Muszę trochę podładować osłony.
Ale jest trzy K! S, Z, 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 Z.
Muszę się tylko opatrzyć.
Zostaw go.
Tak to się robi.
Nie chciała się podnieść, nie?
Zając zawsze wygrywa żółwiem.
Nice! Myślałem, że się podniesie, to jeszcze dipsa bym trochę narobił. By się trzy i pół zrobiło, kurde, no.
Knowing that you're not my baby, but I think maybe you reconsider. When I pull up in that brand new thing with the iced out chain and the new chinchilla.
Nice. Fajna gierka.
When you walk down the floor, you a real gal Batman killer. But